Hej kochani, to jest bardzo na moim kanale. Dzisiaj ze mną gość, czyli Karolina z kanału Super Kara Love.
Hejka!
A dzisiaj nakręcamy Shake Challenge.
Cześć!
I jak nie wiecie, o co w tym chodzi, na pewno wiecie, to tutaj mamy 5 składników, mamy karteczki i będziemy sobie losować!
Tak! Tak!
I zaczynajmy!
Tam może najpierw ja zaczynam, bo się trochę denerwuję.
Dobra, no to ona zaczyna.
A bo co tutaj mam szklanki, już tu może położymy, żeby było widać trochę te szklanki.
No dobra, no to
Ciekawe, co tutaj wylosowałam. 3. Co to jest 3?
3, tu mamy wodę.
O, wódka.
To ona gada, dobra, nie słuchajcie.
Dobra, a to będzie przez kilka razy można losować, czy nie? Ja tutaj właśnie wlewam sobie wódkę.
Dobra.
Ile tej wody?
Nie wiem, przesuń się trochę.
Ile tej wody?
Matko, za dużo jej wlałaś. Karolina za dużo jej wlała i więc musiała dolać.
Chciałam wypić, okej, już mam tyle wody.
Wypić. No, ja teraz losuję. Nie mamy porówno, więc będziemy musieli jeszcze raz dać. I to jest numerek 4. Wszystkie rzeczy...
Teraz.
O, bita śmietana!
Najpierw ta śmietanka u Marty się rozkręca.
Ona jest taka wodnista, chcieliśmy wam powiedzieć.
No, ja mam wodę.
Tylko u mnie będzie na słodko.
Ciekawe, które będzie pyszniejsze.
My wszystkie rzeczy lubimy.
A to było 3?
Tylko...
Tak, to było 3?
Nie, miałam 4, to było twoje w tym. To ja mam trochę tej.
Czemu to są dwa trójki?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, trudno.
Dobra. Jak widzicie, to jest woda.
Ale to taka płyna, widzicie, specjalnie żeśmy dali takie jakby podobno do tego takiego jogurtu.
To jest jakby, to jest woda z truskawkowa taka. Ale to fajnie. Genialnie to wygląda.
Okej. O matko, trochę ci na podłogę.
Tak, myślę, że... Nie wiem, za dużo tego dam.
A ja to pierwsze tak normalnie wodę sobie wylałam.
Ale to jest dobre.
Nie smakuj to teraz. No przestań, Jezus, jak ty lubisz te słodkie.
No ale... Ale że za dużo dolałam. Dobra. To jest inna.
Czujemy karteczki. Będziemy jeszcze jakby co, to jeszcze raz będziemy zrobić.
Bo mam mało tych rzeczy.
Czekajcie, co tutaj jest? To nic nie widzę. 2, co jest 2?
Patrzę. 2 to jest Coca-Cola.
Woda z Coca-Colą! Jezus, ludzie!
To jest dobre, woda z Coca-Colą.
Weź.
I dobra, nic się stało.
Nie, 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 tego nie tak.
Dobra, trudno, to ja ci wleję, okej?
Wlej, wlej mi, ja to będę ogarniać. Co to jest? Ale się taka dziwna ta woda teraz zrobiła.
Taczy? Czy nie?
Już trochę.
Dobra, mamy połączenia wodę z kolą.
Patrzcie. Patrzcie, jaka to jest dziwna. Taka też często. To tak jak kola normalnie.
No. Dobra, może składników trochę nie widać, ale dobra.
Tak.
Karolina teraz losuje dwie i będziemy robić kolejną chyba rundę, nie?
Mhm. To jest tam kolejny jeden.
Taki challenge po swojemu.
Co to jest?
Trzy albo...
Albo jeden. To ja wybiorę jeden.
Czekaj. Nie, to jest jeden. Dobra. O, masz to słodko!
Jezus, co ja mam wszystko takie na słodko?
Nie wiem, ja też mam słodko.
Ale normalnie wyciśnij, co ty robisz?
Czekajcie, teraz ja chyba miałam być, co? Dobra, teraz ja miałam być. Wyśmienicie. Co ty zrobiłaś tym? To jeszcze chyba było w grze, co? Co z tych dwóch?
Trudno, to już odpada. To dwie zostały.
Zobaczymy, czy mam jogurt, czy mam ten soczek. Piątka, czyli to jest ten soczek.
Piątka.
Jogurt.
Ten jogurt.
No sprawdzimy, zobaczymy. Jeszcze nie jest otwarte. Matko, ja mam wszystko różowe będzie.
No Jezus.
A w sumie mam takie słodziutkie, no to. Ale to jest takie...
Ja mam takie na razie takie jak piwo.
Dobra. <laughs>
Uważaj, żebyś ty to nie wylała, co ty tak to wszystko wylewasz.
Dobra.
Ej, ty będziesz mieć całe jogurtowe przecież.
No wiem.
I wyszczeliło.
Takie życie. Teraz jest...
Jezus. Się trochę ogarnij, kobieto, co ty w ogóle robisz.
Ale to jest taki sam kolor, nie?
No taki sam będziesz mieć takie same różowe.
Nieźle. Ej, to takie wygląda takie. Ech, pychutka. Pychutka. Dobra.
Jezus, coś tutaj narobię jakiś bałagan.
Dobra, mam nadzieję, że mi się trafi kola. Dobra, kolejna runda. Teraz nie ma co losować.
Ostatnie, czyli to już, czyli tylko to.
Ja może sobie lepiej to sama wlej, bo moje wypadki. To masz tego dużo dosyć.
Kurde, nie wiem,
Czekaj, bo nie, ja mam inny pomysł.
Dobra, już, już wystarczy.
No, ale czekaj. <laughs> Kola z sokiem malinowym. No dobra.
I fu, też to tak dziwnie wygląda.
Dobra.
Jezu.
<laughs> To na pewno tak piwo, dobra.
Ej, ale ty masz tylko tak fajnie, bo ty masz tylko tą piankę i w ogóle, a ja to takie...
Wiem. No wiem. Dobra, losujemy jeszcze...
Próbuję. Próbujemy teraz.
A, czyli będzie jeszcze kolejna runda.
Tak.
A.
Dobra. Jezusa się boję.
Ja mam bardzo dobre składniki. Dobra, spróbujemy.
Ale ja nie chcę, bo potem zwymiotuję.
Ta kamera. I jak?
Takie słodka kola, nie?
Wow. Dobra, ja teraz też próbuję.
I to nawet nieźle smakuje.
Jaka? Moje jest przepyszne.
Nie powiesz, to chora.
Trudno.
Szybko, tak mało. Patrz, to nie jest takie niezłe, to jest dobre, to jest taki słodkie.
Jest sok wiśniowy. Spróbowałaś mojego?
Nie, bo ja nie chcę. Twoje.
Dobra, mój jest taki jogurtowy, on jest pyszny.
Ale ja będę taki kolowy i taki. No.
I tutaj czuć jakby...
Dobra, i my to teraz wylewamy jakby co i idziemy i będziemy robić drugą rundę teraz.
No.
Kolejna runda po przebraniu Karoliny, bo ja taka genialna jestem.
Tak.
Że wylam.
Dobra, no to teraz losujemy, to może najpierw ty zaczynam, bo ja w tamtej rundzie byłam pierwsza.
Dobra. Dobra. Jestem ciekawa bardzo, czy będę mieć taką...
Może teraz jakiś taki inny ten drink będzie.
No. No, pusta kartka.
Trójka. Która to jest trzy?
Trzy. Znowu bita śmietana, matko.
Tana, no ty masz szczęście do tej bitej śmietany. No ja to...
Mam nadzieję, że później nie będzie znowu ten jogurt.
Nie wiem, no bo ty będziesz mieć to samo.
<laughs> Będziemy musiała od nowa losować. I później będziemy musieli... Ej, kurde, to się...
A czemu tutaj nie ma żadnej karteczki?
Gdzie?
A to jest dwójka chyba.
Dobra, jest karteczka.
Dobra, no to teraz patrzcie, ona ma taką konsystencję na nie.
No, no. Teraz Karolina losuje.
I teraz
Ale to będzie długo trwać ten
piątka, co to jest piątka?
To jest woda. Znowu ma...
Jezu! Ja mam przeznaczenie do tej wody.
Dobra.
Słuchaj, a gdzie mam dać tą kartę?
Z góry przepraszam za ten bałagan. I wszystko. Ale...
Ja przez metę, tak chciałam mieć porządek. Dobra, no to teraz tak mam.
Wodę. Okej, teraz ja jestem bardzo ciekawa.
Ja zawsze mam tą wodę, słuchajcie, ja nie wiem, gdzie mam tą wodę postawić.
Tutaj postaw, gdzie była. Dobra, teraz ja.
Dobra.
Jogurt to ja od nowa losuję. Właśnie tak nie bawić.
Siódemka, co to była siódemka?
To jest jedynka.
Jedynka?
Tak. Nie, to była ten.
Jedynka!
Czwórka to jest Pepsi. W sensie cola.
A teraz... I teraz...
Matko, zobaczymy, jak to będzie smakować. Ja się kurde.
O fu, Jezus, ty masz teraz okropne!
I zawsze polałam.
Patrz, jak ty teraz...
W ogóle jakieś mleczko. Dobra, więcej trochę tej coli wleję.
Nie, bo potem będziesz musiała jeszcze inne składniki robić.
No dobra. Powiedzmy.
Jezus, ale ty teraz masz obrzydliwe, to dla mnie wygląda też jako jakieś...
Okej.
Ty chyba się pożygasz, bo to jest naprawdę jakieś obrzydliwe w ogóle.
No nie, dobrze. Dobrze, to jest Karolina.
Dobra, no to teraz...
Masz trójkę?
Trójka.
Jest to bita śmietana. Ja też mam bitą.
O, ja będę mieć w wodzie bitą śmietanę, matko, ludzie.
Dobra, musisz mieć to sama, bo już mało jest.
Dobra.
To by chyba trwać jakieś 10 minut.
Fu! Mi się szykuje teraz źle.
O, bum! Co to jest?
Patrzcie!
Ja nie mogę.
Jezus, ja już tego nie chcę.
Dobra, to będziesz mieć chyba mało i tak się kończy bita śmietana.
Fu, ale no, mi tak się kończy już ten.
Dobra, teraz ja. Gdzie na Super Karolinę kanale. No, podasz mi tamte numerki.
To mówiłam się, pomyślałam.
Piątka co jest? Gdzie jest piątka?
Już piątka była.
Czekajcie, tu miałam co ja tu miałam? Tu miałam Pepsi i teraz mam wodę.
O Jezus Maria.
Ja nie mam. Woda to będzie takie...
Fu, a to już w ogóle będzie beznadziejne. To w ogóle zrobię z...
To już jest ostatni składnik, nie?
Mhm. Nie,
To jest normalnie jakaś pęka, ja nie wiem, co to jest.
ja tego mojego ja nie chcę, po prostu moje wygląda obrzydliwie jeszcze z tą wodą.
Trudno, nie marudź, losujesz. Losuję.
A gdzie są te karteczki?
Losuj. No losuj tutaj. I ci powiem, gdzie jest ta woda.
Czwórka.
Czwóreczka, tutaj mamy. Proszę bardzo, jogurcik. Wlewasz.
A Jezu, ale nie, bo teraz to jest źle, bo teraz ta woda pomieszana z tym.
A to chyba będzie dobry smak tym razem.
No więcej, coś ty zwariowała.
Nie, tak mniej, mniej.
Tak mało. Tak za dużo, za mało tych składników dajesz.
Mało.
Dobra.
No bo ja nie chcę tak dużo.
Dobra, teraz ja. To już jest koniec, próbujemy.
Też to wiem, próbuję.
Tak. Kolejna część na kanale Super Kelly Love i próbujemy. Uwaga. To dziwne, dobra. A fu! To smakuje jak jakiegoś lekarza!
A fu!
Ja pierdolę.
Wiesz, jak moje smakuje, w ogóle zabija smak tej śmietany przez tą wodę.
To wszystko przez tą wodę chyba. Nie, przez tą Pepsi.
Tylko nie wypijam. <coughs> Przestań, ja tego też nie wypiję, będziemy musiała to wyrzucić. No dobra, no to już chyba kończymy.
To my już kończymy, nie polecamy tego. Czekaj, co twoje spróbować.
No. Moje jest okropne.
Twoje jest trochę lepsze. Czekaj, to jest woda.
No ale moje w ogóle zabija smak. To łapki w górę, subskrybujcie kanał, pa!
Pa!